W dzisiejszym odcinku chciałbym przybliżyć Wam historię pewnej grupy etnicznej, która już od blisko 1000 lat żyje w swego rodzaju diasporze, rozrzucona po całym świecie. Grupy etnicznej, wokół której przez lata narosło wiele ciekawych historii, mitów, legend, ale także i stereotypów. Lecz nie o stereotypach chciałbym w dzisiejszym filmie pomówić. Początek historii Cyganów sięga pierwszej połowy pierwszego tysiąclecia w Indiach, a ich praojczyznę pomogli ustalić nie historycy, a filolodzy, którzy prowadząc badania nad językiem romani i zestawiając go z językami Indii, wykazali, że fonetyka języka romskiego świadczy o jego związku z grupą dialektów hindi. Dzięki tym odkryciom można było odrzucić tezę o rzekomym pochodzeniu społeczności romskiej z Egiptu. Cyganie pierwsze migracje rozpoczęli już w III wieku naszej ery, kierując się w stronę Persji, by uciec przed wojnami spowodowanymi najazdem i podbojem Indii przez perskiego szacha Ardashira. Romowie przemieszczali się przez terytorium Persji i Armenii, aż dotarli do Bizancjum i tam nastąpił ich dłuższy pobyt, o czym świadczy duża ilość słów pochodzących z języków używanych w tych krajach. Cyganie zostają jednak zmuszeni do dalszej migracji na zachód, a przyczyną tej migracji był napór Turków seldżuckich, a następnie osmańskich na Bizancjum. Pierwsze wzmianki na temat historycznego przybycia Romów na teren Europy pochodzą z XIV wieku z terenów bałkańskich. Stamtąd bezpośrednio Romowie trafiają na Węgry, gdzie od cesarza Zygmunta Luksemburskiego otrzymują glejt gwarantujący im bezpieczeństwo podróżowania przez Europę. I tak na początku XV stulecia Romowie pojawiają się w większości dużych państw ówczesnej Europy, na przykład we Francji, w Niemczech czy we Włoszech. Podawali się za pielgrzymów lub uchodźców uciekającymi przed represjami wywołanymi ich wiarą chrześcijańską. Ale niedługo później w wielu krajach Europy wprowadzono zakaz prowadzenia koczowniczego trybu życia. W skrajnych sytuacjach, np. w Anglii w 1530 roku, wprowadzono całkowity zakaz przebywania na terytorium krajów dla wszystkich Romów. 4 lata później egzekwowano to prawo pod groźbą kary śmierci. Cyganie mimo swoich licznych talentów, np. do lutnictwa, garncarstwa, kowalstwa, muzykowania, hodowania koni czy rymarstwa, które były bardzo cenionymi i potrzebnymi profesjami w okresie licznych wojen w epoce nowożytnej, nie zyskali sympatii możnych. W XVI wieku zostali nawet sprowadzeni do roli niewolników w krajach naddunajskich. Ta niechęć do Cyganów w tamtym okresie mogła być spowodowana przypuszczeniami Europejczyków, że ludy, które w dalszym ciągu prowadzą wędrowny tryb życia, tak naprawdę szpiegują i działają na zgubę państwa, w którym się znajdują. Czasy XVIII, XIX i XX wieczne także nie przyniosły istotnych zmian w kwestii integracji Romów z Europejczykami. W Cesarstwie Austro-Węgierskim przeprowadzona została nawet brutalna akcja asymilacyjna Romów, którą przeprowadzała absolutystyczna administracja Habsburgów. Wiek XX to z kolei brutalność i dramat II wojny światowej, który wiąże się z akcją porajmos, czyli eksterminacją Cyganów przeprowadzoną przez III Rzeszę.
Sam termin porajmos pochodzi z języka romskiego i w dosłownym tłumaczeniu oznacza pochłonięcie. Natomiast w kontekście historycznym Romowie tak określają lata od 1935 do 1945 roku, w których na skutek prześladowań ze strony III Rzeszy zginęło ich nie mniej niż 250 tysięcy. Naszła mnie jeszcze jedna refleksja. Mianowicie wydaje mi się, że konsekwencją nowożytnych postępowań są obecne uprzedzenia opierające się na rzeczach wynikających z dawnego wykluczenia społecznego mniejszości romskiej. Ale dzisiaj czasy mamy inne i możliwość integracji jest dostępna dla każdego, kto tego bardzo pragnie. Tak więc teraz zapraszam Was na drugą część filmu, w której spotykam się z przedstawicielami wrocławskich Romów, którzy reprezentują różne grupy romskie, na przykład Bergitka Roma, Polska Roma czy Romów pochodzących z Rumunii. Opowiedzą nam troszeczkę o swoich pasjach, planach na przyszłość, a także pracy. Jestem na ulicy Ruskiej i zmierzam w kierunku kamienicy, w której mieści się Centrum Integracji prowadzone przez Fundację PROM. Czeka tam na mnie pewna osoba, dzięki której będę miał możliwość porozmawiania z przedstawicielami społeczności romskiej we Wrocławiu. Znajdujemy się w Centrum Integracji przy ulicy Ruskiej 46. Do centrum uczęszczają także dzieci romskie. A dzisiaj wraz ze mną jest pan Janusz Balkowski, prowadzący zajęcia w centrum. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie Januszu, przyszedłem do pana, żeby dowiedzieć się kilku ciekawych informacji na temat społeczności romskiej. Czy jest w stanie mi pan w tym pomóc?
Oczywiście, oczywiście jestem, ale tak mi się wydaje, że najwięcej na ten temat opowiedzą dzieci romskie, które przychodzą do nas na co dzień, do naszego centrum.
Też mi się tak wydaje. W takim razie, czy mogę poprosić jedno z dzieci do rozmowy ze mną na interesujące mnie kwestie?
Oczywiście, oczywiście, zapraszam.
Dziękuję bardzo. A ze mną jest już Zosia. Zosia jest uczennicą klasy siódmej szkoły podstawowej i zgodziła się udzielić kilku odpowiedzi. Dzień dobry, Zosiu.
Dzień dobry panu.
Zosiu, takie pytanie na rozluźnienie atmosfery na początku, bo widzę, że się troszeczkę stresujesz, ale spokojnie. Czy interesujesz się historią?
Tak, interesuję się.
A czy masz jakąś ulubioną dziedzinę tej historii?
Interesuję się bardzo moją kulturą, moją społecznością.
O, świetnie, świetnie się składa. To w takim razie wydaje mi się, że będziesz w stanie bardzo ładnie nam odpowiedzieć na kilka interesujących nas pytań. Zgadzasz się?
Tak.
Dobrze, to zaczynamy. Zosiu, czy możesz nam powiedzieć, w jaki sposób Romowie znaleźli się w Europie?
Tak, w około 1000 roku Romowie opuszczają rodzinne Indie ze względu na wojny domowe. Następnie trafiają do Bizancjum.
Dobrze, i co było dalej?
W przeciągu następnych kilkuset lat pojawiają się we wszystkich krajach Europy.
Zosiu, a czy możesz nam opowiedzieć, czym się zajmowali Romowie w Europie?
Tak, niektórzy byli lutnikami, kowalami lub muzykami, a kobiety najczęściej wróżyły z rąk.
Mhm. O, to bardzo ciekawa historia. Dołączył do nas Andrzej, brat Zosi. Witam Cię, Andrzeju.
Witam pana.
I może teraz już przejdziemy do takich nieco współcześniejszych pytań, a nie tych związanych z historią. Powiedzcie nam, czym się zajmujecie, przychodząc tutaj do centrum? Może Andrzej jako pierwszy, pozwolimy mu teraz się wypowiedzieć.
No to przychodzę do centrum.
Mhm.
Czasem odrabiam lekcje, jak mam. Chodzimy do kina, do zoo, na różne.
Mhm. Widzę też, macie tutaj stoły do piłkarzyków, do ping-ponga. To...
Tak, w ping-ponga też gramy, w warcaby, Uno.
Mhm. Mhm.
No i spędzamy.
Wolny czas tutaj po prostu. Tak. A Zosia, coś byś chciała dodać może?
Rysujemy, poznajemy swoje nowe, jak to można powiedzieć, talenty, tak, rozwijamy swoje talenty.
O! Talenty rozwijacie, tak? Mhm. Czy ty już odkryłaś jakiś? Może malarstwo, może właśnie rysunek, może muzyka?
Dziennikarka.
Dziennikarstwo cię interesuje. O, to może teraz kolejne pytanie zadam. Kim chcielibyście być w przyszłości? No tutaj po Zosi już się spodziewam, że pewnie to będzie dziennikarstwo.
Dziennikarka.
A ty, Andrzeju, myślałeś jeszcze?
Ja jeszcze nie wiem.
Jeszcze nie myślałeś. No dobrze, słuchajcie, chciałem wam bardzo podziękować za to, że zgodziliście się wystąpić w moim dzisiejszym odcinku, że zgodziliście się porozmawiać. No i życzę wam jak najlepiej. Zosiu, mam nadzieję, że kiedyś przeprowadzisz ze mną ty wywiad, co?
Mam nadzieję.
<laughs> Dobra, to w takim razie do zobaczenia.
<laughs>
Dziękuję wam bardzo.
Do zobaczenia.
Dziękujemy.
Mam jeszcze jedno pytanie do Lucjana i do Armanda. Słuchajcie, chłopaki, przed chwilą rozmawiałem z waszymi młodszymi kolegami na temat waszej historii, kultury, obyczajowości. Ale ciekawi mnie w dalszym ciągu jedna rzecz. Mianowicie, skąd wy bierzecie informacje na temat właśnie tych wszystkich rzeczy, o których przed chwilą słuchałem? Może Lucjan na przykład.
Wiedza o naszej kulturze jest przekazywana z pokolenia na pokolenie.
Mhm. Coś dodasz, Armando, może do tego?
Ja powiem tak, że nasi rodzice i dziadkowie uczą nas, a my będziemy uczyć swoje dzieci i wnuki.
Mhm. Rozumiem, że w takim razie historia Romów raczej jest przekazywana drogą słowną, ustną, a nie poprzez książki czy jakieś spisywane historie, tak?
Tak, tak.
W waszej tradycji bardziej górę biorą opowieści na temat tego, co było kiedyś.
Tak.
No, rozumiem. Dobra, dziękuję wam bardzo. Nie mogłem być obojętny w sytuacji, w której dowiedziałem się, że jeden z uczestników zajęć w centrum przy ulicy Ruskiej wyjątkowo interesuje się historią. Przedstawiam wam Elvisa, który zgodził się udzielić kilku odpowiedzi na pytania. Cześć, Elvis!
Dzień dobry.
Elvis, wiem, że urodziłeś się w Polsce, ale twoje korzenie sięgają Rumunii. Wiem też, że uczęszczasz do szóstej klasy szkoły podstawowej. Powiedz mi, lubisz się uczyć?
Lubię się uczyć, ale wiadomo, są przedmioty, które lubię bardziej, a które mniej.
A jak jest z historią? Interesujesz się nią?
Jestem Romem. Interesuje mnie historia Romów oraz ich wędrówka przez świat, kultura i dzieje.
Elvis, to może pochwalisz się tym, co chciałbyś robić w przyszłości? Kim byś chciał zostać?
Kiedy byłem mniejszy, interesowałem się kosmosem. Chciałem zostać kosmonautą, ale teraz obecnie interesuję się motoryzacją i chciałbym zostać mechanikiem.
Elvis, w takim razie życzę Ci spełnienia marzeń i dziękuję za chęć wystąpienia w odcinku. Do widzenia!
Dziękuję, do widzenia.
Znajdujemy się na wrocławskim Brochowie. Miejsce to zamieszkuje liczna grupa Romów. Idziemy właśnie na spotkanie z jedną z rodzin, dokładnie z rodziną państwa Paczkowskich, którzy zgodzili się udzielić kilku odpowiedzi na zadane pytania. Jesteśmy już w mieszkaniu państwa Paczkowskich. Ze mną jest pani Bożena, którą serdecznie witam i jednocześnie bardzo dziękuję za zgodę na udzielenie tego wywiadu.
Witam również.
Pani Bożeno, chciałbym zacząć od pytania podstawowego. Romowie czy cyganie? Jakiego terminu powinniśmy używać?
No w tej chwili przyjęło się Romowie. Historycznie cyganie.
Czyli w kontekście historycznym poprawne jest użycie nazwy cygan, jeżeli mówimy o historii, o kulturze cygańskiej. Natomiast dzisiaj powinniśmy jednak stosować zwrotu Rom, tak?
Troszkę te nasze nowe pokolenie to już mają taki uraz, jak ktoś mówi cygan, bo przyjęło się w tych czasach jako Romowie. I to jest takie łagodniejsze, bo dla mnie nie ma różnicy cygan a Romowie, bo to jest jedno. Ale w tych czasach nowoczesność, te młodzi pokolenie, oni się po prostu już tak jakby troszkę obrażali.
Tak, rozumiem. No, słowo cygan w dzisiejszych czasach jest czasami pejoratywnie odbierane i to faktycznie może być krzywdzące czasami. Natomiast Rom jest bardziej oficjalnie.
Tak.
Chwilę temu mówiłem, że jesteśmy na wrocławskim Brochowie. Proszę nam powiedzieć, w jaki sposób Pani rodzina znalazła się we Wrocławiu?
Moja rodzina pochodzi ze stron Jasło, Krosno. Po wojnie oni się przemieszczali i znaleźli się we Wrocławiu. A ja już się urodziłam we Wrocławiu.
Czyli jest Pani rodowitą wrocławianką.
Tak, i moje dzieci, cała moja rodzina.
Proszę powiedzieć, czym się Pani zajmuje?
Muzyką, tańcem, kulturą prowadzimy zespoły romskie. Byliśmy w zespole Romani Bacht i w zespole Roma.
Wiem też skądinąd, że jest Pani działaczem społecznym. Pracuje Pani z korzyścią dla dzieci. Proszę coś nam o tym powiedzieć.
No chcę powiedzieć, że bardzo dużo dzieci mają taki talent. Nawet u nas w zespole mieli dzieci po 2 latka, już tańczyli.
I też romskie i polskie dzieci bardzo...
I Pani prowadzi takie zajęcia dla tych dzieciaków, tak?
Tak, prowadzę takie zajęcia i nie ma tam granicy, bo nawet mieliśmy dzieci, że mieliśmy 40 dzieci.
Mhm. Nawet tak liczne grupy. A proszę mi powiedzieć, czy w tych zespołach występują tylko romskie dzieci, czy to są też grupy mieszane?
Tak. Mieszane.
Mieszane, czyli nie ma problemu, żeby...
Nie ma żadnego problemu, bo były dzieci i z społeczności romskiej, i polskiej, także nie było problemu i bardzo sobie nawet radzili polskie dzieci, bardzo dobrze.
Mhm. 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 Pani Bożeno, a teraz pytanie, które wyszło od moich widzów. Proszę nam coś powiedzieć na temat romskich, cygańskich wróżb.
Wróżenie to jest nasza romska tradycja. Wróżyły tylko Romki. Z kart, z dłoni, ale co do szczegółów, to jest tylko nasza tradycja, nie możemy zdradzić.
Pani Bożeno, bardzo Pani dziękuję za możliwość spotkania się, porozmawiania. Było mi bardzo miło i przyjemnie.
Mnie również.
I może chciałaby Pani coś powiedzieć do naszych widzów?
No chciałam przede wszystkim ich pozdrowić i życzyć im dużo zdrowia, szczęścia. But bach sasypen, tewen sare saste i bachtałe.
Bardzo Pani dziękuję.
Ja również.
Do zobaczenia, mam nadzieję, jak najszybciej i może porozmawiamy nieco dłużej.
Dziękuję bardzo.
Dzień powoli zbliża się ku końcowi, tak jak i nasz odcinek, a ja mam nadzieję, że wynieśliście z niego ciekawą lekcję na temat mniejszości etnicznej, jaką są Romowie, a w kontekście historycznym cyganie. Zapraszam Was do śledzenia kolejnych odcinków z serii Lekcji Historii na YouTubie już za niedługo. Do zobaczenia!